Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam, zapraszam was na kolejny odcinek z tej dynamicznej gry MMORPG. I dzisiaj jesteśmy na świecie ertill i chyba sobie poszukamy Demonisa, bo z tego co wiem jeszcze go nie ma. Damy sobie tutaj ten ładny motyw, o który się tyle razy pytacie. I tak, na samym początku też zaczniemy od mrocznych komnat. I tutaj go raczej nie ma. Sadoli też nie ma, ale nie ma też gościa, <laughs> który tutaj powinien stać, więc prawdopodobnie może być tak, że ktoś też szuka, może z innego klanu i nie jest stuprocentowo pewny, że to my właśnie znajdziemy. Na samym początku oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. 150 łapek to wleci taki fajny, specjalny odcinek, taki bardziej montażowy, że tak powiem, bo mam zamiar już robić jakieś lepszej jakości te filmiki, nauczyć się innych programów niż tylko Camtasia, bo no, opieranie się na jednym to nie jest fajne. A tak to jakiś montaż ciekawy. <clears throat> Myślę, że jakieś takie, nie wiem, robić po prostu wyrywki, później to dokładać głos. Nie wiem, nie wiem, ale pomysł jest i myślę, że wyjdzie coś fajnego, ale o tym się jeszcze dowiecie. No i tak, tajemniczej nie ma, u góry byłem, tutaj byłem, to teraz musimy lecieć w lochy. I na lochach mam nadzieję, że będzie. Ma tutaj no bardzo dużo respów, ma tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nawet nie wiem czy sześć respów, ale <clears throat> może go tutaj nie być. Taki sorry, że mam przychrypnięty głos, ale nie będę ukrywał. Trochę sobie dzisiaj pospałem. Wczoraj trochę, może nie popiłem, ale posiedziałem i chyba się przeziębiłem troszkę. Ale tutaj nie ma to zbyt wielkiego znaczenia. Moje zdrowie nie jest ważne. Ważne, żeby znaleźć Demonisa, którego mam nadzieję, że gdzieś tutaj chycniemy. Zobaczymy, kto tutaj jest online. Chyba go nikt tutaj nie szuka. Ten Lisa może go szukać ewentualnie. Ale to tylko on. Dobra, tutaj Demonisa też nie ma. Ubijemy Sadolkę. Pyk. Mamy jednego miksa, dobra. To teraz polecimy na STS. Myślę, że na STS-u go znajdziemy. O, żeż ty. Czekajcie, dodamy go do grupy. Chyba że on ma grupę. O, żeż ty. <clears throat> Dobra. To w takim razie niech oni sobie biją tutaj te dwójki.
A ja postaram się poszukać Demonisa, chyba że oni poszukali i ubili, bo z tego co wiem, to Liseł <laughs> zaczął bić po prostu bez dodatków wszystkie herosy, bo jest obrażony na serwer, bo coś tam SMA chyba nie wiem. Nie wiem jak z Leto, ale pewnie jakby z nim bił, to by był zapisek na stronce i chyba Demonisa nie ma. Rzekomo, no 3 godziny minęły, tego minimalnego ma te dwie, czyli możliwe, że go albo nie było, albo po prostu mi go sklepali na Godblocku, czyli wyłączyli za... O Jezu, jak ta klawiatura walna. Dobra, teraz idziemy na Pandorkę. Sam początek zobaczymy sobie aukcję. Mam jeszcze tutaj trochę tego błogosławieństwa przy sobie. Jeszcze 70 minut. Zobaczymy, coś tutaj jest na aukcji. W ogóle mam tutaj do sprzedania takie dwa fajne heroiki. Jakby ktoś chciał kupić, to zapraszam, bo czuję, że to się nie sprzeda. Dobra, heroiczne. Nie, dobra, legendarne. I tak, zbroja ta. Tutaj takie legi są fajne nawet, ale nie ma takiej, jakiej ja potrzebuję, czyli nie ma zbroi z kostka. Niestety. Co my tutaj mamy jeszcze takiego? Nie no, tak widzę, że tutaj legendy drogie nie są, bo większość ludzi tutaj wystawia właśnie za odwiązanie i tam jakaś minimalna dopłata. I dlatego <laughs> większość osób, które tak zwane dzieci esełek, mają dużo, dużo legend, bo właśnie kupują za odwiązanie i małą sumkę. Na przykład wczoraj widziałem ten hełmik, co ja mam, był za odwiązanie i chyba 250 zszedł chyba w, nie wiem, 5 minut. <laughs> Dobra, tutaj w depo nie mam nic ciekawego. Ten pierek sobie włożę tutaj, bo praktycznie go nie używam. On mi tylko zawadza. Jakby ktoś chciał go kupić, to odwiązanie tam 400 M i 450 M i jest wasz. Ponieważ no ja się nie chcę jakoś zbytnio używać, siema. Zaraz mnie pewnie zdedasz, wiedziałem. <laughs> Dobra, mam tu... Nie, nie będę używał, bez sensu jest używanie tych skracaczy czasu. Więc wejdziemy sobie na Perkun. Na Perkunie również zobaczymy sobie, co jest na aukcji ciekawego od 4.5 do 6.0.
Tancerz ostry, przynajmniej te unikaty. Tak, zbroja jest ta, co ja mam. To jest ok. Nie ma hełmiku jakiegoś fajnego, bo ten mój jest, no, znaczy no, nie jest zły, nie? Buty. Nie wiem, czy one by nie były lepsze. No właśnie nie, bo te mają wszystkie cechy, jest krytyczny unik, a te tego nie mają. Mają może więcej SA, nie nawet tyle samo, więc są w porównaniu nawet troszkę gorsze. Naszyjnik mam ten, który sobie wylotałem z dwójki. Co ja mam tu jakiś <laughs> dodatek aturę, nieźle. Mieczyk mam też ten. Może pomocnicza jakaś jest? Nie ma, jest tylko ten sztylet z kobolda. Dobra, to w takim razie co możemy sobie robić na Perkunie? Na Perkunie nie możemy robić praktycznie nic. Ewentualnie może staniemy sobie na te wilcze jagody. Tutaj, które stoją przy kanionach, bo hero naszyjnik tam będzie zawsze 15-20 M do przodu. Myślę, że akurat z tym problemu jakiegoś takiego nie będzie. Zawsze tu tam jakiś dorobek, bo jak wiecie na Perkunie, ogólnie kierownik trochę się wziął do roboty, wbił 2 levele i Nadriel jeszcze musi wbić 3, Kiero 4 i to jest praktycznie jeden dzień ekspienia, nawet ile? Paręnaście minut. I wszyscy mają 50. Wtorek, środa któregoś tygodnia. Nie obiecuję, że tego, ale może następnego. Pewnie pojawi się już odcinek z Perkuna długo oczekiwany. Powiem wam, że nie tylko wy go tyle oczekujecie, ale ja także, ponieważ no bardzo lubię tą serię, lubię ją nagrywać. Widzę, że cieszy się też dużą jakąś popularnością. Bardzo polubiliście takie dwie perspektywy. No to jest w sumie coś innego niż takie zwykłe szare margonem. Tutaj możecie na przykład, nie wiem, najpierw zobaczyć naszą perspektywę, później ich perspektywę. Trzy inne osoby tutaj gadają, trzy inne tu, więc zawsze się coś dzieje ciekawego. Tu jakiś 117 wojownik stoi. Mam nadzieję, że tutaj nie ma red mapki. O kurde, tutaj jest. To mam nadzieję, że za mną nie poleci. No i mówię, ja strasznie na przykład też polubiłem grać na tym Perkunie, bo 50 tancerz to już się praktycznie zaczyna gra tanckiem jego umiejętności, bo jak widzieliście w pierwszych odcinkach, ja nie robiłem nic. Ja po prostu nic nie robiłem. Jak ja bym zaatakował na takim pierwszym odcinku takiego Diroera, to ja co najwyżej to nie wiem. No on mnie na 3 strzały miał. Tancek jest słaby na małym levelu, on dopiero się 50, 60 level się tak, że tak powiem, przebudza i zaczyna się coś dziać. Najciężej ja chyba będę miał z Direm, no bo to woj, jak on się pod panca zrobi i życie, to To nie będzie fajnie. Ja będę się wtedy musiał zrobić pod unik. Dużo uniku na pewno. No i więcej SA. Wtedy jakieś tam może minimalne szanse są na wygranie z nim. Z Danamisem to będzie takie 50-50, bo to jest łowca, on ma unik, ja mam unik. O, tutaj elitka stoi, widzę. Więc właśnie tutaj się wybrałem. Tutaj stoi Wilcza Jagoda, tutaj powinien stać. Łe, tutaj widzę, że tutaj nie jest jakaś... Nie jest to jakieś zbyt popularne na tym serwerze, widzę stanie na tych elitach. Dobra, to bijemy. Czego auto? Auto dajemy. I teraz na Wilczą Jagodę. Oczywiście cały hajs, jaki zarobię tutaj, to nie idzie tylko dla mnie, więc w żadnym wypadku, tylko idzie dla całej drużyny. Dlaczego? Ponieważ ja jestem człowiekiem zwycięstwo. Ja muszę wygrywać, więc nie ma czegoś takiego, że załóżmy kierownik będzie latał bez jakiegoś łuku, który by chciał. Nie, nie, tak nie będzie. Dobra, poubijamy sobie jeszcze tutaj te elitki na sekcie. Myślę, że coś fajnego zaraz zobaczymy. Zobaczymy, lotniemy. Pewnie będziecie się pytać, co to jest za dodatek. Jest to dodatek starej sekty. I tak, zmienia on grafiki wszystkich itemów właśnie z sekty, E2, mapy, no wszystko praktycznie, nie? To jest taki bardziej smaczek dla starszych graczy. Dobra, tutaj stoją. To jest taki smaczek dla starszych graczy, ponieważ oni pewnie lepiej pamiętają, jak ta sekta wyglądała. I no czułem jakiś tam do niej sentyment, jakby nie było. Zobaczymy sobie jeszcze na tym Ertilu, czy ktoś... A, bili Demonisa. 7 minut temu, ty. <laughs> Dobra, no to Demonisa już nawet nie ma co szukać. Ubili go 7 minut temu. Czyli pewnie wtedy, co ja szukałem. Tylko po prostu zacząłem od złej strony. Zdarza się. Ale sam fakt. Co to za SMS-y? YouTube. Ogólnie ja zawsze wiem, kiedy mi się filmik doda. Po tym, kiedy są komentarze typu pierwszy, zero wyświetleń, lol. I ja w ogóle podziwiam takie osoby. Nie wiem, czy wy siedzicie i tak F5 dajecie, kiedy ja coś dodam. Bardzo mnie to cieszy. Takich widzów bardzo lubię, zawsze coś tam im odpisuję. No bo to jest miłe, że ktoś po prostu czeka na odcinek kogoś, kogo lubi oglądać. Tutaj w ogóle heretyk, czarny wdowiec. Jedyny taki na sekcie. Nie, chyba trzech ich jest, pamiętam, że do questa. Dobra, teraz na Sadolkę w sumie można. Gdzie na Sadolce, no stoją na tych dwójkach, oni stoją wyższymi levelami. Ja też staram się jako tako, jak ktoś stoi na dwójce, nawet z moim levelem, się go nie atakować, no bo po co? Serwer jest dość mały. Napiszę łuczekaj, hulan.
Serwer jest dość mały, ponieważ no, nie gra tutaj zbyt wiele osób i robienie sobie z kimś przykrości to nie jest fajne. Dobra, zaprosimy Hulana i ubijemy sobie Sadolię. Pyk. Dwa miksy. Dobra, dzięki. Myślałem też, żeby stanąć sobie tutaj na tej, jak ona się nazywa? Na byku, o. I zlotać sobie buty, bo te moje buty to jest tragedia. Ewentualnie zrobić, zamówić Danamisa, bym wbił po prostu 217, zrobilibyśmy sobie razem questy z Marlock. Nie wiem, od którego one są levela i pewnie byśmy coś tam wykminili. Dobra, to stąd spierdzielamy. Pójdziemy jeszcze na zorze zobaczyć, co jest, bo tutaj też ostatnio zacząłem jakoś tak w miarę intensywnie grać. Powiem, tutaj przywitam się, napiszę elo. Zobaczymy, czy coś mam tutaj na aukcji. Tutaj w ogóle na tej zorze to jest bieda, bo i z kasą słabo stoję oraz z itemami. Dobra, damy 111 od 105. Nie ma nic, nie ma nic. Gówno. O, o, o. Daj mi go. Ten pierek jest. Znaczy no, ja mam ten za SL kupiony x lat temu. Więc naszyjnik ten jest chyba porównywalny do tego. Znaczy no porównywalny, lepszy. Ma mniej SA, zaś ten ma życie, ten ma więcej życia, ten ma unik, ten nie ma uniku, ten ma energię, ten też ma energię. No, ten byłby lepszy naszyjnik. Jakaś broń na mnie? Nie ma. I prawdopodobnie tutaj nie będzie nic. Nagrywasz? Dobrze, owszem. Pozdrawiam tego Arłowa. Arłowa, Arłowa, jak tam kto woli. Tutaj jak widzicie jest syf, są jakieś jeszcze cukierki. No, mówię, no na tym serwerze <laughs> praktycznie długo nie gram, tutaj daję wam błogosławieństwa z 2012 roku, to sami możecie się domyśleć. Możecie się domyśleć, co tutaj jest w ogóle w tym DP, tak staram się rozglądać, ale widzę, że kiepsko. Mam tutaj zwoje do tuni, mam. To skoczę do tuni, sprzedam te śmieci. Tu jakiś ziomuś stoi. I tak, sprzedajemy to, to. Wszystko leci. 200K, kupimy sobie jeszcze tak z Z 3 miksy. O, pyk. I Chalcedonem lecimy tam. Aha, tylko że ja mam Chalcedon na ruinę. Dobra, to ich rozwalę. To jest muszę minutnik z tego wyłączyć, bo po co mam mi zapisywać jakieś elitki. Muszę pobić te małe chrabąszcze. Nie, chyba tylko z tych niebieskich leci Chalcedon, ta? Ten właściwy Chalcedon, który pierwszy był. Chyba mi się tak wydaje. Dobra. To w takim razie mykamy sobie w dół. Ktoś tutaj chyba ekspił. A tak nie do końca, bo mi tutaj dżinów nie wybił. Znaczy z tego co wiem, to gracze jak to ekspią, to jakoś tak omijają te dżiny, jak tak szerokim łukiem, jakby one miały, nie wiem, jakby miały, nie wiem, któryś tam level i nikt by nie dał im rady. Tak chyba nie jest. Nie wiem. Ale wiele osób z tego co widziałem, oglądałem na YouTubie, to jakoś tak zostawia te dżiny i takie idzie sobie. A one mają takie ładne grafiki. Im też może być smutno. Też mają marzenia. Zdarza się każdemu, nie? Dobra. Tutaj jest jakiś 107. Ej, ty. Dobra, jest 107. Ty, to ja go walę, ty. Ziomek, stój tu. Dobra. No to robimy Tour de Pologne. Pyk, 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 pyk. Mam go? Mam go. Dobra. Tylko teraz, żeby maniany nie odwalić i nie paść. Bo z magami to jest właśnie różnie. No to tak. Ja już jestem... Oho, oho, ho. Dobra, to już po mnie praktycznie. Chociaż... Chyba, że mi teraz coś... Uff, weszło, dobra. Ledwo, ledwo. Ten wojek, widzicie, nie jest jakąś maszyną do zabijania. On ma tutaj 91 PH. To... No... Orłem nie jest, że tak powiem. Ale jakoś daje radę. Mamy 1/10 za grupę. No nawet, nie, nawet więcej. Więc myślę, że jakoś to sprawnie pójdzie ekspienie tutaj. Mówię, ja chcę tylko wbić 120, ostać chwilę na miłkach, później lecieć na 104.0, może znaleźć jakiś klan. Nie wiem, kiedyś zacząłem to już z powrotem aktywnie grać. Więc tak. Tu mamy Heperu, to jest tak z angielskiego, znaczy mojego angielskiego, czyli polskie słowo przemieniasz na R, tak samo mówisz. Proszę tam nie pisać do mnie. Dobra. Tą grupę jeszcze sobie zabijemy i mykamy.
Co? Zabalsamowany wyznawca Seta jest na oazie. E tam, e tam. Dobra. Pandora. Myślę, że się już tutaj odrodziłem. Dzisiaj taki też troszkę dłuższy odcinek, bo tak mnie coś... Nie wiem, tak mnie... Czy ja tam widziałem? Aha, kupię hełm z kostka. Ktoś napisał, myślałem, że ma na sprzedaż legę z kostka. Takie... <gasps> No, ale spoko. Coś miałem mówić. Dzisiaj mnie tak coś naszło na nagrywanie. Wstałem, przebudziłem się, rozejrzałem się i mówię, to jest ten dzień, kiedy nagram odcinek. To jest ten dzień. I to właśnie w tym dniu nagrywam. Więc myślę, że teraz te odcinki będą lekko dłuższe, bo te po 10-minutowe to takie byle co, no wiecie, jak 10 minut mija. Znaczy wiem, że i to wy tak i tak tego nie oglądacie, tylko wy to słuchacie bardziej, się tam podśmieszkujecie gdzieś. Dobra. Tu mamy... Gdzieś tu mamy typa. Tu jest, jak nic. Dobra, Team Marchewa. No to Team Marchewa. Stój tu, e! O, ty Marchewa. Kto z marchewą wojuje, ten wpierdol na <laughs> RMJ wskakuje. Dobra, nie? Ty, ale ziomek nie jawcz. <sighs> Kocham ludzi, którzy tak awczą. Strzał na tropicielu jest taki unlucky. Nudzi ci się? Nie, no tak w sumie nie nudzi mi się. Dobra. I myk. I ile? 112 PH. Jeszcze zostało nam 200 z hakiem. No 218 PH pasuje zdobyć, czyli to są dwie osoby i będzie 10 tysięcy. A 10 tysięcy PH to już jest coś. Nie no, to jest nic na Pandorze, bo na Pandorze PH tyle można zdobyć. Orzeszty. Matewix. <laughs> <laughs> Napisał do mnie, wypierdalaj kiepie. Nie wiem, na Pandorze to jest takie słynne, typu ubijesz kogoś na równym levelu, leci dużym i zazwyczaj jeszcze ci pisze, spierdalaj pecie. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tym, że ktoś tu pisze pecie. Ja tylko odkąd zacząłem grać na Pandorze, tylko tam to słyszę. Nigdzie indziej na żadnym świecie tego nie słyszałem, naprawdę. Tylko tutaj takie mocne słowa. Ale no, szanuję. <laughs> Dobra. Widzę, że ktoś tutaj lata mi po tej sekcie. Nie wiem kto.
I zbytnio nie chcę wiedzieć. Tutaj stoją. Dobra, to w takim razie jeszcze logniemy się może na telawel. Taki lekki miks serwerów. Co robię na Telawelu? Na Telawelu stoję sobie Withan. Pasowałoby może do depo zajrzeć i jakieś lepsze miksy ogarnąć niż jakieś jaja pająka. Jakieś zwoje do arachnitopii. Tutaj ktoś stoi, jakiś bugek. Oj, nie, nie, tak chciałem kół zobaczyć. Ohoho, ohoho. Tu widzę jakieś <laughs> unikatowe, zwykłe, unikatowe, unikatowe, legenda. <laughs> Nie no, dobre, dobre. Dobra. Tu mamy w ogóle tych z wyczerpania mamy od cholery. Ten zwój sobie tu wpłacę. I tak, co my tu mamy? Mamy tutaj zwój ujawnienia Herosa, który ujawni nam Herosa, jak sam nazwa. Mam tutaj tych 12 samorodków, nie wiem na co je w sumie wydać. Ty, może za te samorodki jest coś, jakiś miks pełnego leczenia. Zaraz zobaczymy. Te jajka też w sumie tutaj włożę. Zaraz zobaczymy, co jest za te samorodki. Chcesz kupić może dwa her na 112. Przy jakie? Może ma coś ciekawego dla mnie? W co wątpię, bo zazwyczaj te hera najlepiej kiedyś, ej, mam do sprzedania legę, super lega i chcesz kupić? Ja mówię, no dobra, dawaj. I gościu mi pokazuje maskotki i do mnie 40 ma, o, łapki z teściowej naszej z Persa. Nasi, na profę. Ty, bo ten nasz z Persa nie jest w sumie zły na tego, na Paladyna. On jest nawet spoko. Nie, nie chcę sprzedawać, chcę kupić palka. Dobra. Kurczę. O. Za ile? Dobra. Czy mamy tu jakiś miks? 150. To kupię tak. O, pyk. I 6 sobie zostawię jeszcze na... Ile zaoferujesz? Nie wiem ile za te dwa hera. 30 M. I teraz to tu by się pasowało. Tutaj parę kamieni, jak widzicie. 30. Kurczę, mam 35, a 35 nie będę dawał za jakieś kurczę te. I tak jakimś wielkim hajsem tutaj nie dysponuję. 31, okej. To chodź. O Jezu, no to przy samocha. Boże. Chodź do domu aukcyjnego.
Dobra, nie chce mi się iść z buta. <laughs> Więc na leniwca. To jakiś acek. Jestem w nim. To idę po hajs. 30M, zaraz znajdziemy tego naszego spryciarza. 30, pobierz. Gdzie ty jesteś, ziomek? Ty masz nick Samara jakiś, ty. Gdzie ty jesteś? Samuraj. Ty, ten nasz jest jak nic lepszy od tego. Dobra. Nie wiem, czy się opłacało, ale kiedyś tutaj tak czy jak będę expił. Znaczy kiedyś jak kiedyś. Myślę, że koło już listopada tutaj ruszę. Jezu, jestem debilem. Boże. Jezu, nie mamusiu. Kupiłem naszyjnik, który mam w depo. Jaka unlucky sytuacja, ty. Dobra, to chociaż łapki. Tu mam jeszcze. O nie, o nie, Jezu. Mamuniu. Dobra, zobaczę, ile to jest na aukcji w takim razie warte. Naszyjnik on ma 111. Naszyjniki. Dobra, 20M. Damy ten za 22M. Nie, dobra. Damy go za 20M. I 10M licytka. I damy go na 12 godzin, żeby w miarę szybko szedł. O, pyk. Ja nie wierzę, ale fail. Dobra. Lecimy na seta. Znaczy, na jakiego seta? Lecimy na Władka i na Krzyża. Może tam coś ukąsimy. Jakieś PH. Albo ktoś z nas ukąsi. Jezu, kurwa. Ach. Się zaczynam denerwować. Tak, nie można. Jacyś znajomi są dostępni. Fabricio. 104. Na krzyżu. Dobra. To pewnie na Władku stoi. Właśnie to jest tak, że na Władku zazwyczaj stoją jakieś takie większe levele tymi swoimi nopkami mniejszymi. I właśnie obstawiam, dlaczego mają tutaj bliżej, a tam by mi się chyba nie chciało leść, chociaż czasem idą też tam, <clears throat> bo im jak się zdeda kogoś, to się wkurzają. O, tutaj tak niezauważanie podejdę, niezauważenie ubiję. Szybko, szybko, szybko. I myk, spierdalamy. No, <laughs> udało się. Jeszcze tego krzyża. Zapytam się gościa w sumie, za ile krzyż. Za ile dwa.
Może zaraz się dowiemy. Tu jakiś ziomuś XP. Chyba że ona wcześniej mi nie odpowie za ile. To w takim razie sami się tam przejdziemy. Myślę, że tam dojdziemy i już skończymy powoli odcinek. Bo już tak jest 27 minut prawie. Więc pasuje już powoli kończyć. I tak taki długi odcinek nawet. Powiem, że takie trzy odcinki, jakie bym nagrywał w tygodniu. Zapytajcie się, że też w tygodniu są takie krótkie, ponieważ nie ma tyle czasu. My z Krystianem praktycznie nagrywamy to na szybko, renderujemy i wrzucamy od razu. I później ja się uczę, on się uczy, ewentualnie coś tam w domu robimy. Wieczorem zagramy jedną, dwie rundki w CS-a i na tym się to kończy. Dobra. Czyli tak, ty jesteś z klanu, ty jesteś... Kurde. Kurde, jakie ty żeś sobie EQ odwalił, ziomek. Dobre. To 12 minut, dobra, to nie będę tyle czekał. Dobra, to ja się w takim razie z wami żegnam. Dzięki, że byliście. <laughs> Że byliście, <laughs> że obejrzeliście ten odcinek. Pamiętajcie zostawić chociaż te 150 łapek w górę. O, tu zostaniemy obok Wereksa, poczujemy się sławni. Jezu, jakie on ma piękne EQ. Pamiętajcie o tych łapkach. Napiszcie też jakiś komentarz dla statystyk typu jak wam minął weekend, czy cieszycie się, że idziecie już jutro do szkoły. Oraz nie wiem, napiszcie, jak idzie wam w szkole, załóżmy, nie? <laughs> Dobra, to bez zbędnego przedłużania. Jeszcze zapraszam na wszystkie linki, które są w opisie, czyli fanpage, rejestracja i tak dalej. No, to chyba tyle. Tak, chyba. No to ja się z wami żegnam. Był z wami Espace Kanciano Maniano Espenigla i tyle. Elo.